Patrz teraz. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Ale fart, nie fart. Gram to gorąco jak Diplo. Cały kraj się jara moją ksywką. Cały kraj jara się moją. Kiedy z dancehallem miksuję ten hip-hop, hop, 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 miksuję ten hip-hop. Wszystko, co zrobiłem, to było dopiero intro. Z dancehallem miksuję ten hip-hop. Bomba skacze na parkiecie, aż zrobiło się już widno. Kiedyś to codziennie miałam klub, teraz mam tu pełny stół. Z ziomalami dzielę się na pół. Każdy ruch to wspólny move, move. Halo? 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 A, myślałam, że mnie słychać. Coś Derek, przeszkadza ci, że śpiewam? <laughs> O, uff. Okej. Zostać ordery królowej afteru, a potem królowej parkietu, bo mi się należy. Tak jest. Nocy nie bywałem spokojnie. Jak będzie trzeba, to pójdę na wojnę. Będę walczyć o zwrot moich wspomnień. Oddajcie lokale i hajs. Nie cenzurujcie poety. Czekam, aż znowu będziemy popijać Bacardi w klubie ze szklanki. Na parkiecie nasze fanki. O kurna, a na głośniku Niki i Cardi, okej. Nie mów nikomu, łamiemy zasady, bo w domu też bywa funky. Kiedy wpadają koleżanki, zaczynają się hulanki. Uuu, czekam, aż znowu będziemy popijać Bacardi w klubie ze szklanki. Nie, ja? 16. 14. Okej, bo mi przerwałeś śpiewanie, dlatego mi nie idzie. Czekam, aż znowu będziemy popijać Bacardi w klubie ze szklanki. Na parkiecie nasze funky, a na głośniku Niki i Cardi, okej. Nie mów nikomu, łamiemy zasady, bo w domu też bywa funky. Kiedy wpadają koleżanki, zaczynają się hulanki. Uuu.